Cześć, witam wszystkich. Troszkę tak poklatkowo poleci, ale nagrywam z termowizji, więc do tego tak to wygląda. Wczoraj dotarły do mnie ze Stanów Zjednoczonych dławiki Barnesa, trzydzieści sztuk, które sobie zamówiłem. Tak fajnie zapakowane. Teraz sobie wstępnie tu podgrzewam, do tego termowizję mam włączoną, żeby widzieć przebieg temperatur. sto sześćdziesiąt stopni ustawiam sobie maksymalnie i grzeję je na pleckach. Także mamy te sto pięćdziesiąt. I tak sobie po dogrzaniu opakowuję na tą płytkę i wlutuję na koniec. Oczywiście dociskam ten jeden punkt. Są to dławiki Barnesa S M D akurat, no ale powiedzmy ja wolę je lutować lutownicą. Jest to dokładniejsze lutowanie, mogę w każdym momencie pady docisnąć, żeby leżały całkowicie płasko, wtedy lepiej temperaturę odprowadzają. No, lepsze połączenie. I tak sobie one o, są tutaj wmontowane. Tu już mam kolejne i kolejne na górze, które już mi się udało uzbroić. Się studzą właśnie, no a tutaj jeszcze jest reszta płytek. Także kujemy póki ciepłe. Na razie, siema, hej.